Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie iPhone siedemnaście. Jeżeli chcemy zmienić tapetę naszego telefonu, musimy przejść do jego ustawień. Następnie zjeżdżamy w dół, gdzie szukamy zakładki tapeta. O, przepraszam. I wybieramy właśnie tę zakładkę. Tutaj mamy opcję tapety. Możemy sobie dostosować już istniejącą tapetę, na przykład ekran blokady. Zmienić sobie na przykład wielkość zegara, to co ma się tu wyświetlać w tych widżetach, styl wyświetlanego zegara, zmienić jego grubość, czy też kolor. Możemy też wybrać opcję, czy ma być pełny, czy właśnie taki szklany. Możemy też tutaj dodawać widżety różne. Możemy sobie tutaj wybrać efekt głębi, czy ma być włączony, czy wyłączony. Możemy zmienić motyw jasny, ciemny, czy też automatyczny. Możemy też zmieniać ikony, które się tutaj pojawiają. Możemy je usunąć lub zamienić, na przykład, żeby zamiast latarki i aparatu był minutnik i na przykład kalkulator. Możemy też sobie zmieniać między motywami, właśnie na przykład zmierzch, halo, niebo, cień czy dynamiczny i zapisujemy przyciskiem gotowe. Tak samo możemy sobie dostosować też naszą tapetę ekranu głównego, gdzie możemy wybrać, czy to ma być kolor, czy ma być też granit, czy ma być para, czyli taka sama mm, tapeta jak na ekranie blokady. Możemy też wybrać opcję zdjęcia, gdzie ustawimy swoją własną tapetę i możemy zmienić jej em, dodatkowy tutaj e, wyświetlanie stylu. Może to być rozmyty kolor, czy jakiś inny filtr. Następnie dajemy gotowe, aby to zapisać. I możemy sobie włączyć dodatkowo rozmycie. I dajemy gotowe, aby zapisać. Jak możemy zobaczyć, teraz tutaj mamy inną, inną tapetę, a tutaj inną. Możemy wybrać sobie opcję dodaj nową tapetę, aby dodać inną tapetę niż ta, która jest obecnie ustawiona. Później będziemy się mogli między nimi zmieniać, tak jak jest to pokazane tutaj na dole, że po dotknięciu i przytrzymaniu ekranu blokady będziemy mogli sobie właśnie tak przesuwać. W miejscu, gdzie możemy dodać nową tapetę, mamy do wyboru pierwszą opcję, czyli zdjęcia. Tu wybieramy swoją własne, swoje własne zdjęcie, które chcielibyśmy ustawić. Może też być nasze live photo. Następnie możemy wybrać opcję mieszanie zdjęć, gdzie wybierzemy sobie album. Po naciśnięciu na, naszą, na nasz ekran blokady zdjęcie będzie się zmieniało.
Same te zdjęcia też będą się zmieniały, ale właśnie jakbyśmy chcieli przyspieszyć, możemy naciskać. Mamy też opcję emoji, gdzie możemy sobie ustawić emoji, wpisując tutaj do sześciu emoji i wtedy pojawi nam się różne możliwości, jeśli chodzi o tapetę, jaką możemy ustawić. I taka sama edycja jak poprzednio. Mamy tutaj też opcję koloru. Możemy też wybrać astronomię. Zalecam wybrać, żeby było pozwolenie podczas korzystania z aplikacji. I jak możemy zobaczyć, mamy tutaj różne możliwości, różne nasze planety Układu Słonecznego, czy też właśnie Ziemię, która, jeżeli włączymy sobie lokalizację, będzie dawała zbliżenie na region, w którym jesteśmy. Następnie mamy też pogodę i wtedy nasza tapeta będzie się zmieniać zależnie od pogody. Na przykład obecnie jest noc i lekkie zachmurzenie, więc mamy gwiazdy i chmury. Tutaj mamy też polecane, że możemy sobie, gdzie możemy sobie zobaczyć różne polecane tapety, właśnie tak jak na przykład astronomię, pogodę czy emoji. Możemy też zobaczyć jedność jakąś, czy też kolor. I niżej mamy więcej różnych tapet, które też możemy sobie tutaj ustawić. Ja wybiorę sobie właśnie pogodę i tutaj możemy znowu edytować tak jak wcześniej, czyli zmieniamy sobie to, co się tu może wyświetlać, zmieniamy sobie zegar, zmieniamy sobie jego kolor. Możemy wybrać też pełny kolor, czy też właśnie taki szklany, który jest. Możemy dodać różne widżety, możemy sobie tutaj to pozmieniać, te mm, opcje do włączenia aplikacji, czy też zostawić, żeby nie było nic. I dajemy sobie dodaj. Następnie możemy ustawić jako parę tapet. Wtedy ustawi nam się jako, jedn-, jako ekran blokady i ekran główny, lub możemy dostosować ekran główny, aby zmienić czy ustawić inną tapetę na ekran główny, jakbyśmy tylko chcieli. No i teraz na przykład, jeżeli już mamy włączone właśnie te parę tapet, wyłączymy sobie i sobie tutaj przytrzymamy. Po odblokowaniu naszego telefonu będziemy się mogli właśnie zmieniać między tymi dwoma tapetami, rodzajami tapet tak naprawdę, i będziemy mogli dodać jeszcze jedną następną parę tapet. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!